Zaraz ruszacie w trasę koncertową. Jak ty się czujesz?
Super, naprawdę, mimo tego całego stresu i, i natłoku obowiązków, czuję się super, serio. Ja, no dla mnie kiedyś było niewyobrażalne pojechanie w trasę. Ja za małego dzieciaczka, wiesz, chodziłam na lekcję śpiewu i dla mnie trasa koncertowa to było coś niewyobrażalnego. Ja w tamtym momencie to było dla mnie marzenie nie do osiągnięcia, a to się dzieje już za tydzień, więc jestem naprawdę wdzięczna, wdzięczna. Napra- ja bardzo doceniam wszystko, co mam na ten moment. Wiesz, o co chodzi, że, że to, że mieszkam w domu X, że, że otaczam się takimi ludźmi, że jestem influencerką, że mogę, że w ogóle, je, wiesz, o co chodzi, że robię takie rzeczy i to jest moja praca, jestem wdzięczna za to, na jaki, w jakim momencie życia jestem i, i że tak to wszystko się potoczyło, także naprawdę cieszę się na tą trasę i damy tam, no, czadu, mamy już e, choreografię na, w sensie mamy już, mamy choreografię na e, piosenkę Barwy i na pewno zrobimy tam show z dziewczynami. E, ja się nie mogę doczekać.
A będzie live czy playback?
Yy, wiesz co?
Podchodzisz do tego tak ambicjonalnie, że live? Chodziłaś na lekcję śpiewu i będziesz chciała tam pokazać, że ja umiem?
Chciała... Nasze piosenki, kurczę, wiesz co? Mi się wydaje, że będzie pół playback, czyli będzie przebijał nas, nasz głos, ale nie będzie to czysty jakby live. E, ja kminiłam nad tym, żeby na all in wyłączyć autotuna, jakby wiesz, zupełnie, ale myślę, że jak się, wiesz, o co chodzi, my raz mieliśmy koncert w Egipcie i jak my skakaliśmy i mieliśmy do tego śpiewać, to jest bardzo, bardzo ciężko.
Mm?
Więc y, jeżeli na all in będę siedziała, Postar- nie wiem, nie wiem, postaram się to jakoś wykminić, ale zobaczycie na trasie, jak jeszcze nie macie biletów, to kupujcie. <laughs> Szybko promocja.